Pokażę Wam na szybko taki domowy outfit, który tutaj mam na wyjeździe. I to są takie spodenki z Etamu. Takie zwykłe bawełniane. Kupiłam je w secie i one właśnie bardzo fajnie się nadają w ciąży, bo tutaj jest miejsce na brzuszek, mimo że to nie jest jakiś tam rozmiar nie wiadomo jaki, czy nie są specjalne ciążowe. I tutaj mam jeszcze taki topik z Korei, dziergany. Dzisiaj jest w ogóle bardzo gorąco, więc w międzyczasie jak wróciliśmy, to się przeprysznicowałam, przebrałam i tak zazwyczaj po prostu właśnie w takich jakichś krótkich, wygodnych spodenkach, czy piżamkowych, czy takich właśnie zwyczajnych, zupełnie bawełnianych i jakichś krótkich bluzeczkach chodzę po domu tutaj, czy po terenie, czy u siebie w domu właśnie jak jestem, no to się nie stroję, tylko po prostu chodzę w jak najwygodniejszych rzeczach. <laughs> Także takie coś z widoczkiem na Giewont. <laughs> W takim właśnie secie są te spodenki i drugie są takie, <laughs> trochę inne. Jest takie fajne opakowanie na to, można sobie to właśnie swobodnie zabrać, spakować i jest bardzo wygodnie. Także takie albo takie spodenki można sobie w ciąży nosić. Kupiliśmy sobie takie soczki w pobliskich delikatesach i ja tego nigdzie indziej nie widziałam, więc nie wiem, czy to jest jakieś regionalne, ale mają strasznie fajne opakowania. I ciekawa jestem, tutaj jest jakaś zielona herbata i mango, zielona herbata melon, wiśnia z czarną herbatą. Ciekawie to wygląda tak artystycznie i zaraz sobie spróbujemy którąś. No i co, jak ta sakura?
No, smaczna.
Tak? Czuć tam wiśnię?
Mhm. Jak iced tea.
Iced tea.
Mm.
Opakowanie fajne, nie?
No.
Takie przyciągają wzrok.
A, herbapol. <laughs>
Herbapol, a no proszę. To takie mamy dzisiejsze jedzonko. Znów z widokiem na Giewącik. I proszę bardzo, makaronik z plackiem ziemniaczanym skąd?
Z żab.
Z Żabki chyba, tak. Tak, dzisiaj instanty, już nie idziemy do knajpy żadnej, już nie mamy siły nawet na chodzenie. Parówki, tak, ty masz parówki. I pieski też mają parówki. Usłyszała, że parówki. Przyszłaś pożebrać o paróweczkę. Tatuś ma paróweczkę do jedzenia.
Zostawiłem dla ciebie.
Jedzonko z widoczkami, z widokiem na Giewont. <laughs> Przyjemnie. Z takimi widokami to nawet instanty smakują przyzwoicie. Nie?
Mm.
Cian. <laughs> Takie jedzonko to można. Z widoczkiem.
Nagrywasz?
Tak.
Gdzie?
Tam z tyłu.
A.
Jongjun się nie zczaił, że jest nagrywany z ukrytej kamery.
Ja to już chciałem nago.
<laughs> Tak, już chciał koszulę zdejmować.
No.
Już na basen gotowy. Tutaj jest basen. No to tu jest basen. Co prawda jest ostatni dzień, <laughs> ale wcześniej byliśmy trochę zajęci i też nie było aż tak gorąco. Więc teraz będziemy próbować. Nie wiem, czy się będę kąpała, czy nie. Zobaczymy, ale ja jak coś mam kostium. <laughs> A Jongjun to będzie w razie czego wchodził w czym może. <laughs> Taka moja stylóweczka basenowa. Mam spodenki z Etamu, koszuleczkę z Korei. Chyba z... no nie pamiętam skąd. <laughs> Tak, ale generalnie to zaraz zdejmuję. Będziemy próbować, czy da się tu wejść, czy nie da się wejść. <laughs> Taki kostium. <laughs> Michuska trochę widać. Trochę bardziej widać, <laughs> jak się tak zrobi. To taki chill na podejście przy basenie. Woda zimna, więc nie wiem, czy tam wejdę. Zobaczę, czy zaryzykuję, czy nie. <laughs> Bo tak on chyba też jest taki troszeczkę głębokawy, że całemu trzeba byłoby się zanurzyć. Więc zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Ty byś wszedł, czy nie?
Ale zimna jest. Zimna, zimna.
Już, Bachisiu, słoneczko. No i co? Zimno.
No już nogi się przyzwyczaiły.
Nóżki można pomoczyć. Aż mi stracha napędzili.
O.
A on se tak rozpalił i se gdzieś poszedł.
Nie wiem.
W ogóle...
Do czego to było?
No nie wiem, do czego to było, no. Czy on tu jakieś rytuały odprawiał, czy, czy właśnie zamierzał jakąś sziszę włączyć, czy coś. Nie wiem. Także nie ufajcie turystom z zagranicznych krajów. On nie turysta, on to, on to, to baca jest. <laughs> Baca góralski, on prawie tutejszy.
Koreański bas.
Koreański baca, no. Ale żeś pobacował.
No.
Fajnie było, nie?
No.
Pewnie też oscypka zgrillować.
Tak, oscypka się chcieli zgrillować, jakby tu mało bacówek było. No, takie bajery. Oj, Michusku, Michusku. Na co my się napatrzyliśmy? <laughs> Nie no, tak to fajnie, jakby był jeszcze tak jeden taki ciepły dzień, nie? No bo kusi mnie trochę, ale już jest tak, słońce zachodzi, a ta woda jest pieruńsko zimna. Chociaż nie aż tak zimna jak tam w tym potoku. Bo w tym potoku to było mega, mega w ogóle. Basen jest z widoczkiem na Giewont, na Tatry, na Palenisko, także ładnie. Tam nasze pieseczki z drugiej strony basenu już grzecznie sobie czekają, a tam sobie Bachinia leży. Bachira? No tak tutaj fajnie to wygląda. Takie śmieszne coś. <laughs> No i co, przyszedłeś? Szczoszku, cześć śliczny piesku. Cześć Bachisiu, słoneczko ty moje. Odpoczywasz sobie ładnie? Ślicznie, Bachisiu. No tam masz tatusia swojego. Hmm, ślicznotko. Taki jest widoczek z basenu i przy basenie. Więc bardzo ładnie. Giewącik jest. No dobra, to Yongjun twierdzi, że będzie wchodził tam. Można się przyzwyczaić, nie? Gorzej z ciałem. Nogi to nogi. <laughs> No, Michusek. Duży Michusek. <laughs> Proszę, gorąco. A, <laughs> to co, wchodzisz?
A jak mam wejść?
Ryzykujesz? Będziesz pluskał. No. No i którędy będziesz wchodził? Ale co, będziesz skakał? <laughs> Co, zimne? Zimne, zimne. To nie tak prosto.
Zimne.
Wychodzisz?
Nie.
Nie?
No, rozgrzej się teraz.
Ślisko na dole.
No, to pewnie glony. No bo to nie jest taki profesjonalny basen.
Nie, no wiadomo.
No, ale basen z takim widoczkiem.
Żeby szoku nie dostała.
<laughs> No, może tak być.
To powoli, powoli.
O, zimno, zimno, zimno. O, o kurczę, to jest chyba mój limit. To jest mój limit, jak nic. Couple yoga. Couple yoga. Mm, um. Tak, żebyśmy my jeszcze taką couple yoga robili. W sumie raz robiliśmy chyba. Robiliśmy. Filip. Tylko mnie nie przytulaj. No bo za zimno. Tylko nie wrzuć tego. Potkniesz się, wrzucisz, to będzie ciężko. Widoczek na Giewont. Koci, koci, łoć. To jest tu się trzęsie i trzęsie.
Hmm.
Trzeba rozgrzać. Ale fajnie tak z widokiem, nie? Na taterki.
Nie było tak zimno.
Dzisiaj i tak jest najcieplejszy dzień.
No, było.
Był! Bo już jest w sumie wieczór, to teraz tam chyba ze dwadzieścia dwa stopnie są.
Teraz to wieje.
Tak, wieje i jest tak trochę.
I się trzęsę.
No, trzęsiesz się. Trochę tak o jest.
Oh my God, nice view. Uh, oh, so nice.
Okay.
Thank you. <laughs>
Okay. Have a nice evening.
Have a nice peace and love.
Peace Allah?
What does that mean?
Peace and love.
Uh, peace and love, okay.
Oh, okay.
Yeah.
Assalamu alaikum.
Yeah, this is Arabic. Yes, we see, we use it.
Yeah. Yeah.
As are you? Oh, you have a roots in Arabic?
No, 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 no.
No, I think yeah.
No.
I thought, I thought you have a blood from Arab.
<laughs> Really?
Yeah.
You know, my father looks a little bit like maybe Jewish or Arabic, but I don't know.
Ah, I got it. I got it. I got it. You, you are from Asian. Yeah. <laughs> I know that.
<laughs> Yeah, he's from Korea.
Korea.
Yeah, yeah. North Korea.
South Korea.
South Korea.
South Korea.
<laughs> But that's okay.
And where are you from?
Saudi Arabia.
South Arabia.
Uh, Saudi Arabia, okay.
Yeah, you guessed that, yeah? I think.
Yeah, well,
Yeah, there were
You thought
there were many from Kuwait,
some people, yeah,
Middle East.
Oman also.
Kuwait, Oman and other.
Yeah, Saudi Arabia also.
So that, did, did you visit Saudi Arabia?
No, <laughs> not yet.
Yeah, never, never, not yet.
Why? Why no? Why not?
Never.
Maybe someday, maybe someday.
Yeah.
Should be, but should we visit some one day? If it's happening, yeah, yeah, you will, you are welcome.
Yeah, I'd love to.
And yeah.
Yeah, maybe someday we will have a chance.
Yeah.
Yeah.
Oh, you are pregnant, yeah? Congratulations, you are pregnant.
Pregnant, <laughs> yes.
Oh, thank you. <laughs>
Oh, be, become a father.
Oh, it was like amazing. <laughs> Yeah.
This is first, first baby.
First.
Yeah, first baby.
Oh my God. Did you look at this is she or he?
It's he.
Oh, nice. I can imagination about this is same blood about your face or your body, brown, brown hair or uh, yeah,
Boy. Yeah, mix the blood.
Yeah.
blue eyes. I don't know what it is.
It probably will be cute.
Uh, should be, should be, should be because you are parents.
<laughs> Should be, yeah.
Should be, should be nice. Take care about your baby.
Jak ci się tutaj w tym basenie, nie wiem, pływało, przebywało?
No, szkoda, że wcześniej nie byliśmy, jak było słońce.
Tak, właśnie teraz żałuję, bo można było w sumie tak nawet z godzinkę któregoś dnia.
No.
Nie było aż tak ciepło strasznie. Jak ja się nastawiałam na ten basen, to akurat wyszło na to, że w sumie było zimno, <laughs> było chłodno i chyba robiliśmy co innego, tylko taki chill na ogródku czy coś. Bo naprawdę było za zimno na ten basen. A dzisiaj niby było ciepło strasznie w trakcie dnia. Więc się tak uparliśmy, że jeszcze spróbujemy chociaż nogi pomoczyć i <laughs> wylądowaliśmy w basenie. Tylko że ja no nie pływałam, nie? Ale ogólnie no fajna sprawa, że jest ten basen taki. Może nie, nie jakiś perfekcyjnie czysty, <laughs> no bo bardziej taki naturalny, ale, ale ogólnie daje radę, nie? Tak? Ja, ja jest strasznie zimno, już podejrzewam, że jest ze dwadzieścia stopni może. I tak naprawdę to jest nam cieplej w wodzie <laughs> niż na zewnątrz. Więc jak się wychodzi na zewnątrz, to na chwilę to jest no ciężko. I teraz myślę, że pójdziemy już.
Tak, ale widoczek jest piękny, no naprawdę. Kąpiel z takim widokiem na Tatry to jest super.
Teraz kończymy, zaraz idziemy, wracamy się ogrzać.
Tak. Tak, wracamy się ogrzać. Nie wiem, czy jeszcze się będziemy meldować dla Was, <laughs> czy już po prostu odpoczynek, no bo to jednak ostatni wieczór. Więc zobaczymy, ale jak coś, to bardzo przyjemny był ten wyjazd. <laughs> Podobało nam się. Tak, i mamy nadzieję, że jeszcze w te okolice wrócimy. <laughs> Tak. Idziemy jeszcze z pieskami na wieczorny, szybki spacerek. Musimy się pakować. Bahira! Bahira Brego! Co to za afera? Afera o karmunie. No co za piesy, no. Jakby pedigree w życiu nie jadły. One też mają nagrodę dzisiaj za, za cały wyjazd, że się spisały.
Ej, ej, Brego.
Taką mam kolacyjkę o godzinie dwunastej w nocy ostatniego dnia tutaj pobytu. Placki, racuchy z żabki. I Yongjuni mi zrobił tutaj taki piękny plating restauracyjny. A tam Bachisia już jest zainteresowana bardzo. Tak? Tak, Bachiniu? Dopiero skończyliśmy pakowanie rzeczy. Teraz czas na jedzenie. Jeszcze mamy na deser lody. I tutaj Yongjun też się wykazał kreatywnością. Chyba się nauczył troszeczkę, patrząc na te knajpy z tym platingiem i w ogóle z jakimiś takimi dekoracjami. I tak sobie można zjeść w górskich klimatach.